Ewangelia zaczyna się od tego, że niektórzy patrzą na świątynię jerozolimską, wiecie, centrum świętości, religijności, piękności dla każdego Żyda. I podziwiają to, jak jest przyozdobiona pięknymi kamieniami, darami. Karmią swoje oczy, swojego ducha tym, co widzą. A Pan Jezus mówi im, że przyjdzie czas, że to wszystko, na co patrzą, będzie jednym wielkim gruzowiskiem. Tak, Pan Jezus zapowiada, że to centrum ich religijności i świętości to będzie zburzone gruzowisko. Szok! Ale jeszcze większy szok, że Pan Jezus mówił wtedy prawdę. Prorokował. Już około 40 lat po jego śmierci Rzymianie spalili i całkowicie zburzyli świątynię jerozolimską. I wiecie, dwa wnioski na sam początek. Po pierwsze, jeśli to, na co patrzysz w świecie, jest twoim punktem odniesienia, twoim centrum, twoim fundamentem, uważaj, może się to rozpaść bardzo szybko. I warto zwrócić uwagę na to, że te prorocze słowa Pana Jezusa się wypełniły.